Tomasz Ziółkowski. Filozofia prawdziwa. Wykład dziesiąty. Etyka. W filozofii prawdziwej etyka jest bardzo ważna. dwadzieścia pięć lat badań świeckich nad etyką odkrywa niespodziewaną prawidłowość. Aby posiąść wiedzę i naukę na wyższym poziomie, trzeba być etycznym. Innej drogi nie ma. Wygląda to na celowy mechanizm ochronny natury. Aby posiąść wiedzę, trzeba wykonać pracę. Im większą wiedzę chcemy nabyć, tym bardziej musimy się napracować. Ciężka praca powoduje wysiłek, czyli cierpienie. Aby znieść cierpienie, trzeba mieć motywację dla cierpienia oraz się motywować. Motywacja musi mieć sens. Krzywdzenie sensu nie ma i szkodzi nabywaniu wiedzy. Praca, cierpienie, motywacja, sens wymuszają zachowania etyczne oraz pokorę. Pokora pozwala odczuwać kłopoty i zagrożenia. Pycha je lekceważy, a tym samym nie odczuwa i prowadzi do braku samokrytyki oraz nieuwagi, beztroski, ignorowania oraz lekceważenia informacji i sygnałów wewnętrznych oraz zewnętrznych, czyli do braku reakcji na zagrożenia, a tym samym skutkuje kalectwem. Kalectwo z kolei obniża możliwości nauki i zdobywania wiedzy. Tak etyka wpływa realnie na naukę. Dodatkowo dwadzieścia pięć lat badań, czyli doświadczeń oraz sprawdzania, ukazuje negatywne skutki braku stosowania etyki dla osoby budującej wiedzę.